Cześć, witam Was w kosmetycznych ulubieńcach czerwca. Zaczynałam ten film już chyba z 5 razy i nie wychodziło mi to, więc przejdę od razu do pierwszego z moich ulubieńców. Jest to olejek kokosowy, który dostałam w Glossy Boxie z naturalnych kosmetyków Organique. Używałam go praktycznie, no nie powiem, że codziennie, bo to nie jest zbytnio wskazane chyba, ale bardzo, bardzo często w tym miesiącu. Nakładałam go na twarz, kiedy miałam takie dni, że była bardzo przesuszona. Nakładałam go na włosy i tutaj częściej znajdywał on swoje zastosowanie, dlatego że moja mama podcięła mi końcówki, nie wiem, czy to zobaczyliście w filmach, aczkolwiek o 2, maksymalnie 3 cm mama mi skróciła włosy, troszeczkę one odżyły, więc bardziej dbam o to, by one były zdrowe. Postanowiłam więc używać tego olejku kokosowego, którego wcześniej nie ruszałam zbyt często. Paula też polecała go właśnie do używania na włosy, na twarz, więc spróbowałam i bardzo dobrze się sprawdza, aczkolwiek trzeba pamiętać o tym, że potem trzeba dokładnie umyć włosy, bo mogą sprawiać wrażenie tłustych, kiedy źle je umyjecie, kiedy ich nie domyjecie i nie będzie to wyglądało ładnie, a chodzi o to przecież, żeby włosy wyglądały na ładne, świeże i zdrowe, więc zdecydowanie nakładamy to przed myciem włosów i potem dokładnie 2, jak nie nawet 3 razy umyć dokładnie włosy. Ja nie nakładam jakoś na całe włosy tego olejku, jedynie jakoś gdzieś odtąd, chodzi mi bardziej o końcówki, więc nie mam problemu, że tutaj one są tłuste, bo to wiem, że może dziwnie wyglądać. Więc tutaj staram się domyć to dokładniej. Mój drugi ulubieniec także jest związany z pielęgnacją włosów i jest dosyć ciężki. Zapytacie, o co Ci chodzi? Chodzi mi właśnie o to, jest to maska z Kallosa Latte, mleczna maska, która jest po prostu, nie wiem, to jest zbawienie na ziemi dla moich włosów. Kupiłam ją stosunkowo niedawno, ale używam ją bardzo często. Jeżeli właśnie nie olejek kokosowy, to ta maseczka, bo zauważyłam, że i to, i to to troszeczkę za dużo, dlatego przynajmniej raz w tygodniu, 2 razy w tygodniu robię sobie właśnie tą maseczkę. Nakładam ją od połowy włosów do końcówek, bo chodzi mi właśnie o to, żeby tutaj były one zdrowsze. Po pierwsze, uwzględnijmy zapach tej maski. Na początku, jak ją powąchałam, to pomyślałam sobie, Jezu, jak to dziwnie pachnie, bo naprawdę jest to taki zapach, którego nie umiem porównać do niczego innego. Jest to na pewno zapach mleczny, jakiejś takiej troszeczkę może wanilii, no zdecydowanie takie mleczne klimaty. Na początku on był dla mnie troszeczkę za duży, trochę za dużo tego zapachu, trochę denerwowało mnie w czasie używania tej maseczki, ale muszę Wam powiedzieć, że teraz, kiedy otwieram ją i mam zamiar jej użyć, to po prostu przyciąga mnie ten zapach do siebie.
I jest cudowny. Uwielbiam ten zapach, polecam Wam tą maskę, jest naprawdę świetna. Również tutaj trzeba zwrócić uwagę, żeby dobrze zmyć. Ja ją używam po umyciu włosów na 10 minut, tak jak tutaj jest wskazane. I potem dokładnie spłukuję wodą i włosy są po prostu świetne. Dzisiaj właśnie ją używałam i one są takie fajne, że tak powiem, sypkie, miękkie i bardzo ładnie pachną. Właśnie trochę jak ta maska, trochę ten zapach się utrzymuje, więc mogę Wam ją polecić. A kolejna dobra rzecz, którą mogę Wam powiedzieć o tej masce, to jest to, że ona jest tania. Przynajmniej dla mnie 9,90 czy tam 10 zł maksymalnie. Tutaj jest 1000 ml, czyli litr maski. Starczy to naprawdę na bardzo długo, więc za taką cenę uważam, że się opłaca. Wiem, że jest dostępna w Hebe, bo tam ją kupiłam. I co oprócz tego chcę Wam powiedzieć? Jest jeszcze wiele innych masek, więc za taką samą cenę możecie kupić jakieś tam maski z keratyną, więc polecam zajrzeć, jeżeli szukacie czegoś w dobrej cenie. Następny mój ulubieniec to korektor i jest to Lumi Magique z L'Oreal, korektor rozświetlający, ja mam go w odcieniu 1 Light. I na początku, pamiętacie, ja mówiłam o nim w haulu z tej przeceny w Rossmannie. Na początku mi się nie podobał, znaczy podobał mi się, ale trochę wydawało mi się, że sprawia taki efekt przesuszonych miejsc, że podkreśla te przesuszone miejsca i wysusza te okolice. Jak się okazało, to musiały być po prostu takie problemy z moją cerą, gdzie ona się po prostu przesuszała. I ten korektor nie miał na to wpływu, bo w tej chwili używam go codziennie i sprawdza się on rewelacyjnie. Pięknie rozświetla okolice pod oczami, w ogóle sprawdza się genialnie, nie wysusza, nie jest on jakiś taki nawilżający, ale nie przesusza on i nie mam już tego problemu, o którym wcześniej mówiłam. I to wszystko. I moim zdaniem jest to naprawdę świetny korektor. Nie pamiętam już, ile on kosztował. Postaram się Wam gdzieś tutaj napisać, ile on kosztuje w regularnej cenie. No ja kupiłam go na promocji, więc zdecydowanie warto polować moim zdaniem na kosmetyki z L'Oreala na jakichś tam promocjach, bo wiadomo, cenią się, ale te kosmetyki są dobre. Przedostatni już ulubieniec to jest cień do powiek, który dostałam kiedyś w Glossy Boxie. Jest to z firmy Emite Make Up, tutaj ledwo widać, ale jest tak naklejone jakby. I to jest taki, powiedzielibyście, zwykły cień, aczkolwiek z tego, co mi wiadomo, on był bardzo drogi. Tam w Glossy Boxie, wiadomo, dostajemy parę kosmetyków i pudełko kosztuje 50 zł, ale tak naprawdę wartość jest o wiele większa. I faktycznie można by powiedzieć, że to jest zwykły cień, ja bym wcale go nie kupiła, gdyby on kosztował tak dużo. Ale to, co w nim lubię, to jest genialny do rozświetlania. Nakładam go zawsze tutaj pod brwiami, gdzieś w kąciku oczu, czy w jakichkolwiek miejscach, gdzie chcę je rozświetlić. Czasami nawet tutaj na kości policzkowe troszeczkę nałożę i wygląda to niesamowicie, więc to jest taki w sumie fajny cień do używania, troszeczkę jako rozświetlacz. Ma naprawdę dużo drobinek i jest mocno napigmentowany, więc to jest jego zaletą.
I bardzo często właśnie go używałam do rozświetlania właśnie oczu. Ostatni już mój ulubieniec, bo w tym miesiącu nie mam jakichś rewelacyjnych ilości kosmetyków Wam do pokazania. To jest mgiełka do ciała z Bath & Body Works. Jak teraz byłam w Warszawie z Paulą i Natalią, to wcześniej poszłam z Paulą do Bath & Body Works. No i tak się rozglądałyśmy, co tutaj by sobie kupić. Zastanawiałam się, czy może świece, czy jakiś balsam. No nie wiedziałam w sumie, za co się brać, bo było tyle świetnych rzeczy i tyle promocji. Ale w końcu pomyślałam sobie, że nie potrzebuję żadnych świeczek, ani balsamów, więc kupię sobie mgiełkę do ciała, bo ja zawsze lubię zabrać ze sobą taką mgiełkę i spryskać się raz tu, raz tam. I akurat były w promocji i tą mgiełkę kupiłam za 37 zł. Jest to Sweet Pea. Świetna mgiełka, nie będę Wam opisywać tutaj zapachu, bo jestem w tym kiepska, ale jest to słodki, aczkolwiek nieduszący, dosyć świeży zapach, więc tyle, co mogę Wam powiedzieć, to jest słodki, ale świeży, moim zdaniem genialny na lato, dlatego też zdecydowałam się wybrać ten zapach. Patrzyłam też na kilka innych, ale albo były zbytnio duszące, albo miałam wrażenie, że ten zapach nie jest jakiś taki na tyle intensywny, żeby on jakkolwiek pachniał. Więc wybrałam właśnie to. Tam pani obok tłumaczyła komuś, że to jest właśnie seria zapachów letnich, więc stwierdziłam, że biorę. I to już wszyscy moi ulubieńcy w tym miesiącu. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Nie było to dużo kosmetyków, ale nie zawsze jest tak, że dużo rzeczy w danym miesiącu mi się podoba, czy dużo rzeczy testuję, kupuję. W tym miesiącu akurat te rzeczy mi się sprawdziły, może w przyszłym miesiącu będzie więcej. Także dziękuję Wam serdecznie za oglądanie tego filmu. Czekajcie też na niekosmetycznych ulubieńców czerwca, bo tacy się pojawią i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!